Dzień dobry, Radom. W imieniu F szesnaście Tiger Demo Team witam Was na pokazie dynamicznym myśliwca F szesnaście Jastrząb. Nazywam się sierżant Grzegorz Kruszon-Krusznicki i będę dzisiaj Waszym komentatorem.
two decimal nine oh five.
F szesnaście Fighting Falcon Block pięćdziesiąt dwa plus to samolot wielozadaniowy czwartej generacji. Napędzany jest silnikiem odrzutowym, który przekraczając barierę dźwięku, co można było usłyszeć kilka dni temu nad Radomiem, generuje prawie sześćdziesiąt tysięcy koni mechanicznych. Pilotem, który zaprezentuje Wam możliwości tej maszyny, jest kapitan Maciej Slab Krakowian. Będzie więc głośno, nisko i dynamicznie. Wczoraj zaprezentowaliśmy Państwu nasz samolot F szesnaście C w tygrysim malowaniu. Natomiast dzisiaj Slab zaprezentuje Wam F szesnaście D w wersji dwumiejscowej. Jest to odpowiedź na Wasze requesty odnośnie ilości flar podczas pokazu. C model zabiera zaledwie sześćdziesiąt flar, natomiast model D aż sto dwadzieścia. Także szykujcie swoje aparaty, ponieważ będzie ich dwa razy więcej. Chciałbym nadmienić również, że samolot czterdzieści osiemdziesiąt dwa, na którym Slab zrobi swój pokaz, jest samolotem, którym, na którym odbył swoje szkolenie na pilota demo, zakończone certyfikacją również na tym samolocie. Dlatego jest to samolot o szczególnym znaczeniu dla naszego teamu. Chciałbym również dodać i przypomnieć o ochronie słuchu dla naszych najmłodszych uczestników, gdyż będzie bardzo głośno. Nasz tygrys jest już niemal gotowy do startu i zaraz wzbije się w powietrze.
Good evening, aviators. This is your captain speaking. And let's start the show. Tiger, Tiger, Tiger.
Pokaz rozpocznie klasyczną figurą akrobacji powietrznej, tak zwaną kubańską ósemką. Proszę Państwa, przed Państwem Slab i Tygrysie F szesnaście.
Z Państwa prawej strony nasz tygrys przygotowuje się do zademonstrowania możliwości lotu na niskich wysokościach przy olbrzymich prędkościach dochodzących aż do tysiąca dwustu kilometrów na godzinę. Zaraz poniżej prędkości dźwięku, aby oszczędzić nam naszych bębenków i wydatków na nowe szyby samochodowe. Proszę Państwa, z prawej strony F szesnaście i High Speed Pass! Wracając do centrum pokazu, Slav prowadzi samolot w serię beczek, demonstrując tym samym jego błyskawiczną manewrowość. Z Państwa lewej strony polski Jastrząb i Tripper LOL. Jednym z najważniejszych elementów walki na bliskim dystansie jest jego zwrotność. W centrum pokazu pilot przechyli samolot, rozpędzając się wprowadzi go w ostry zakręt. Siła przeciążenia wzrośnie wówczas, a jego ciało ważyć będzie dziewięć razy tyle co normalnie, czyli tak zwane dziewięć G. Drodzy widzowie, Tygrys i dziewięć G! Teraz zobaczą Państwo manewrowość Vipera. Slav wykona beczkę w dziewięćdziesięciostopniowych załamaniach. Od lewej strony już nadciąga Viper i four point roll.
Drodzy widzowie, przygotujcie teraz swoje telefony i aparaty. Dzięki zaawansowanemu systemowi sterowania fly-by-wire pilot wykona następny manewr z chirurgiczną precyzją. Z prawej strony Tygrys i Knife Edge Pass. Już za chwilę Slab rozpocznie teraz serię manewrów demonstrujących elastyczność myśliwca i jego nieprzewidywalność w walce. Doskonałe wyszkolenie pilota pozwala mu połączyć się z maszyną, by stworzyć niesamowicie zabójczy duet. Z lewej strony Falcon Turn przechodzący w kieł tygrysa.
Jak możecie zauważyć, pilot zwolnił, by zademonstrować możliwość lotu Vipera na niskich prędkościach i krytycznych kątach natarcia. Slap trzyma dziób samolotu niemal trzydzieści stopni w górze i leci z zaskakującą prędkością zaledwie dwieście kilometrów na godzinę. W centrum pokazu włączy pełne dopalanie i przejdzie do prawie pionowego wznoszenia, demonstrując moc swojego silnika. Następnie powróci do centrum pokazu z zawrotną prędkością tysiąc dwieście kilometrów na godzinę. Zwróćcie Państwo uwagę na różnicę prędkości. F szesnaście i the Muscle Climb! Z flarami przechodzący w high speed pass! Proszę się przygotować, bo za chwilę będzie bardzo głośno. Teraz czas na serię beczek z maksymalnym naborem wysokości. Zbliżając się do centrum pokazu, Slap pociągnie samolot do góry, demonstrując moc i manewrowość jastrzębia, wspinając się ze stu do pięciu tysięcy metrów na przestrzeni sekund. Przed Wami F szesnaście i The Victory Roll! Pilot demo ustawia się do przelotu honorowego. W imieniu dyrektora pokazów generała brygady pilota Grzegorza Ślusarza i dowódcy trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego pułkownika Łukasza Piątka chcielibyśmy zadedykować ten przelot wszystkim żołnierzom Sił Zbrojnych oraz ich rodzinom oraz naszym sojusznikom. Przede wszystkim pragniemy uczcić pamięć wszystkich żołnierzy, którzy na służbie zapłacili naszą najwyższą cenę.
Panie i panowie, z dumą prezentujemy przelot honorowy. Przed nami już ostatni przelot F szesnaście w dniu dzisiejszym. Będzie to lotnicze pożegnanie i manewr lądowania. Za chwilę będziesz chciał lądowania?
For base gear
Tiger one, variable four knots, runway two five, clear land.
three seven two five. E, moi drodzy, latanie samolotem F szesnaście nie jest jedynie zabawą, jak mogłoby się wydawać, szczególnie na takich pokazach. Wszyscy na ciebie patrzą, super samolot, fajne latanie, wydaje się to z pewną całą przyjemnością. Oczywiście jest to przyjemność. Jednak specyficzność lotu F szesnaście w siłach powietrznych jest również ogromną odpowiedzialnością. Są to ogromne wymagania i ciężka praca. Cały etat, a czasem i dwa etaty. Na każdy lot, który wykonujemy, często przypada nawet dwanaście godzin planowania dnia poprzedniego. Następnie dwu-trzygodzinny briefing przed lotem. Lot to jakieś półtorej do dwóch godzin. Nie zapominajmy również o debriefingu, czasami nawet cztery bądź pięć godzin. Okej, troszkę długie lądowanie.
Aż tak kolorowo. Jednak jest to ogromna przyjemność, którą warto wykonywać. No i ale tyle o trudach tej pracy. Mam nadzieję, że podobał Wam się przegląd możliwości samolotu F szesnaście i dziękuję za Waszą uwagę i obecność na tych pokazach. Dzięki raz jeszcze. Tiger, Tiger, Tiger.
Ground.
Gdy emocje z- związane z pokazem opadną, zapraszam do naszego namiotu, gdzie można zakupić gadżety lotnicze oraz otrzymać pamiątkowy plakat z naszymi podpisami oraz przybić piątkę.
Four up.